Ważne wydarzenie w życiu szkoły. Za chwilę pierwszaki zaprezentują to, czego się już nauczyły, i pokażą, czy zasłużyły na miano ucznia szkoły. Zapraszamy.
Weź plecak, książki i ćwiczenia. Wakacje zostaw wspomnienia i śmiało ruszaj już do szkoły, bo nauki przyszedł czas. Już czas, już czas, do szkoły czas. Już czas, już czas, nauka czeka nas. Już czas, już czas, do szkoły czas. Już czas, już czas, nauka czeka nas.
Jestem.
Teraz o uwagę prosić chcemy, bo o sobie słów parę powiemy.
Jestem Antoś Wesoły, po wreszcie przyszedłem do szkoły. Dobre stopnie dostaję, popracuję wytrwale.
Jestem Agatka Nieśmiała, szkoła dla mnie jest wspaniała. Czytać mogę, ile chcę, pani za to chwali mnie. Ja Pawełek jestem, chłopak z wielkim gestem. Dla mnie ta nauka to łatwiutka sztuka.
Ja jestem Ula, szczęśliwa bardzo dzisiaj. W klasie siedzę cichutko, literki piszę blisko.
A ja na imię Laura mam i inną radę dzieciom dam. W szkole się nie skarży i nie biega, chociaż do tego namawia cię kolega. Jestem Ala, kiedyś byłam przedszkolakiem, lecz to dawne czasy. Już od dzisiaj uczennicą jestem, uczennicą pierwszej klasy. Puk, puk, to ja, mały uczeń pierwszaczek. Puk, puk, to ja, taki dzielny uczniaczek. Puk, puk, to ja, pukam szkoło do twych drzwi. Puk, puk, to ja, proszę, bądź przyjazna mi. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Dzyń, dzyń, to ja, mam tornister spakowany. Dzyń, dzyń, to ja, Samodzielny i bez mamy. Dzyń, dzyń, to ja mogę usiąść w ławce twej. Dzyń, dzyń, to ja moim druhem zostać chciej. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja. Ole, ole, ola, szkołę lubić się da. Ole, ole, ola, a w niej uczniem jestem ja.
Teraz liczyć się uczymy, to rzeczy są ciekawe. Są dwa misie, trzy skakanki, razem pięć zabawek.
Jeden słoń jest, dwa niedźwiedzie, cztery małe koty. Czego tutaj jest najwięcej? Dowiemy się o tym.
1, 2 i 3 i 4 i tak do 10. Dodajemy, rachujemy. Wesoła szkoła nasza, sal tyle różnych ma, a każda nas zaprasza, więc idźmy tam raz, dwa. Gdy pani o coś pyta, do góry palce dwa, a gdy ktoś odpowiada, słuchamy cicho sza.
Cóż tu powiedzieć, egzamin zdany. Takich pierwszaków chętnie witamy. Sporo już wiecie, sporo umiecie, dalej się tutaj kształcić będziecie. A zatem życzymy wam, pierwszoklasiści, ścian kolorowych i ławek zdrowych, wiele hałasu, tylko z radości. Długopisy, wszystkie pióra, niechaj piszą mądrze, ładnie i niech skrzypią tak jak żuraw, kiedy błąd się gdzieś zakradnie. Promień słońca niech ukradkiem wejdzie w każdy szkolny zeszyt, bo tak, kto taką ma zakładkę, tego każda lekcja cieszy. A teraz możemy przystąpić do uroczystego ślubowania. Polakiem będę dbać o dobre imię swojej klasy i szkoły.
Ślubuję.
Będę uczyć się w szkole, jak kochać ojczyznę, jak dla niej pracować, kiedy urosnę.
Ślubuję.
Będę się starał swoim zachowaniem sprawić radość rodzicom i nauczycielom.
Ślubuję.
Po ślubowaniu. Baczność. Sztandar szkoły wyprowadzić.
Zgodnie z zapowiedzią.
Tak, że ma być mocno, tak dzisiaj?
A ja chyba będzie inny.
Pasujecie na ucznia klasy pierwszej.
Jestem uczniem klasy pierwszej.
Gratuluję. Pasujecie na uczennicę klasy pierwszej.
Jestem uczennicą klasy pierwszej.
Gratuluję. Pasujecie na ucznia klasy pierwszej.
Jestem uczniem klasy pierwszej.
Gratuluję. Pasujecie na uczennicę klasy pierwszej.
Jestem uczennicą klasy pierwszej.
Gratuluję. Pasujecie na uczennicę klasy pierwszej.
Jestem uczennicą klasy pierwszej.
Gratuluję. Pasujecie na uczennicę klasy pierwszej.
Jestem uczennicą klasy pierwszej.
Gratuluję. Gratuluję wszystkim. Tak, wszyscy zdaliście, pięknie wystąpiliście. Myślę, że się pewnie czujecie w progach pierwszej klasy. Tak, widać nawet pierwszaków tutaj, bardzo żywiołowych. A teraz na pamiątkę pasowania otrzymacie takie właśnie dyplomy i kuferki tajemnicze.
Słodycze są.
Tak, kto rozmawia? Dla Tosia Rytla na pamiątkę pasowania na ucznia. Gratuluję.
Proszę bardzo.
Dla Ali Fedorowicz na pamiątkę pasowania. Gratuluję. Dla Agaty Gajek na pamiątkę pasowania. Gratuluję, Agatka, proszę bardzo. Dla Laury Wierzchowskiej na pamiątkę pasowania. Gratuluję. Dla Pawła Piątkowskiego na pamiątkę pasowania. Dla Uli Rytel na pamiątkę pasowania. Gratuluję. Brawa!